Małgorzata Rozenek niedawno powitała na świecie swoje trzecie dziecko, Henryka. Ciąża, jak w przypadku większości mam, przyniosła ze sobą kilka dodatkowych kilogramów. Teraz, gdy zakończył się czas połogu, celebrytka postanowiła, że rozpoczyna walkę o powrót do idealnej figury. Jej wypowiedź rozwścieczyła fanki, padło wiele ciężkich słów. Małgorzata Rozenek jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych. Gwiazda dba o to, by milion osób, które ją obserwuje, zawsze miało najświeższe wiadomości z jej życia. Przez ostatnie tygodnie profil na Instagramie pełen był zdjęć dziecka i kadrów dokumentujących pierwsze chwile macierzyństwa. Teraz przyszedł czas na to, by mama zatroszczyła się o swoją formę. Niestety, post, który zapowiadał początek sportowej drogi celebrytki, wbrew jej oczekiwaniom, nie wzbudził entuzjazmu, a zbulwersowanie fanek. W końcu nadszedł ten dzień. Po kilku, albo raczej kilkunastu miesiącach, w końcu zaczęłam ćwiczyć. Co prawda mój trening przypominał trening emerytki po udarze, ale i tak poczułam każde ćwiczenie. Długa droga przede mną i moją kochaną taktowną Lidią Wierzbowską, która pamięta moje lepsze czasy. Jak zapytałam Lidzię, czy jest źle, powiedziała nie z miną, która mówiła dokładnie coś innego. Cóż, lepiej będzie widać efekt. Sprawca całego zamieszania słodko przespał cały trening. On wie, jak się w życiu ustawić. P S Bardzo proszę się nie śmiać z mojego biustu, karmie napisała celebrytka pod zdjęciem. Fanki, które obserwują profil Małgorzaty Rozenek, poczuły się dotknięte jej bezpośredniością. Pod zdjęciem pojawiło się wiele komentarzy, w których internauci zarzucają gwieździe brak wyczucia i empatii. Poruszenie wywołało oczywiście porównanie się przez nią do emerytki, która niedawno przeszła udar. Wielbiciele celebrytki uważają, że ta poważna choroba nie jest sprawą, z której powinno się żartować. Trochę głupie porównanie jak na taką osobę jak ty. Mam starszą mamę i jest po udarze, więc jakoś mi nie do śmiechu, gdy patrzę na nią. Jak każdego dnia męczy się, by pokonać kilka schodów, napisała jedna z fanek. Proszę pamiętać, że kiedyś pani też będzie emerytką.
Uważam, że wyśmiewanie się ze starszych ludzi po udarze jest nie na miejscu, dodała kolejna. Podobnych komentarzy pojawiło się naprawdę wiele. Internauci uważają, że Małgorzata Rozenek powinna pohamować swoje poczucie humoru. Udar jest straszną dolegliwością, o czym celebrytka doskonale wie. W zeszłym roku jej były mąż, Jacek Rozenek, przeszedł udar i przez wiele tygodni zmagał się z paraliżem. Lekarze dawali mu minimalne szanse na pozostanie przy życiu. Mężczyzna przeżył prawdziwy horror. Małgorzata Rozenek, jako matka jego dzieci, spędzała z nim wówczas każdą chwilę i wspólnie walczyli o powrót.